Witam serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów. Tak jak wszyscy przypuszczaliśmy, tak jak było informowane w, na rosyjskich i na amerykańskich stronach, operacja SuperPershing jest od piątego, od piątego maja, czyli dzisiaj od siódmej dziesięć do poniedziałku drugiego czerwca do siódmej rano. Oczywiście raczej liczcie do pierwszego czerwca, kto tam będzie grał do siódmej rano, ale może jeżeli komuś tam braknie jakiś jeden meczek, to wtedy warto obudzić się o szóstej i zrobić ten meczek, żeby dostać tego Super Pershinga. Dlaczego? Oczywiście zaraz wytłumaczę, komu się to opłaca robić, a komu się to nie opłaca robić. Tak więc, oczywiście misja polega na tym, żeby w każdej nacji zdobyć po siedemdziesiąt pięć tysięcy expa. I tutaj to ktoś tam mi mówił, że, że nie liczą się bonusy. Tak, wszystko się liczy, razy dwa, prem-, premium konto, wszystko się wlicza, tylko oczywiście trzeba być w pierwszej dziesiątce. Więc jeżeli nie wiadomo jaki podwójny mecz zrobicie, a będziecie na jedenastym miejscu, niestety ten exp nie liczy się. I fajne i o wiele lepsze właśnie od tego, co było w poprzedniej misji na I sześć jest to, że nie tylko szóste tiery, ale wszystkie w zasadzie czołgi od czwartego do ósmego tieru, oprócz czołgów premium. Z tego co widzę, ja szczerze mówiąc nie wiem jak tam z artami, ale chyba też artami na pewno, bo teraz promuje Wargaming grę artami. Jeszcze z ciekawych rzeczy jest właśnie to, że jest miejsce garażu za sto golda. Osoby, które mają tych miejsc mało, a mają trochę tych, tego golda, naprawdę warto teraz wykorzystać nawet wszystko, co macie, te tam pięćset golda macie, kupcie sobie pięć miejsc w garażu, bo przyjdzie taki moment, że będziecie chcieli sobie odkupić jakiś czołg, pograć jakimś czołgiem, dokupić jakiś czołg i wtedy tych miejsc nie będzie, a miejsce będzie kosztować trzysta golda, więc myślę, że warto. Czyli <clears throat> tylko bitwy losowe oraz drużynowe, czyli tak naprawdę również w drużynówki też będzie fajnie sobie można było grać i przy okazji robić tego expa wieloma ósmymi tierami w drużynówkach. Są to szybkie mecze, jest to dobry exp, więc w miarę szybko myślę, że można będzie zdobyć dużo expa, a też wiemy, że jeżeli teraz, jak widać, że to też w drużynowych meczach, bitwach też się liczy, więc <clears throat> o, tu piszę bonusy za pierwsze zwycięstwo dnia, konto premium i te tak, i tak dalej nie będą uwzględniane. Oczywiście to jest jakaś pomyłka, zaraz wam powiem dlaczego.
No właśnie nie wiem, czemu oni tak to napisali, a są wliczane, bo już rozegrałem mecz. No ale to zobaczymy, jak, jak to będzie. Nie wiadomo, no dziwna sprawa z tym tutaj mm, tekścikiem. Więc tych bitw drużynowych teraz będzie więcej, więc będzie szybciej losować do tej bitwy. Ale wchodzę w grę World of Tanks. Ja już dzisiaj rozegrałem jeden meczyk. Jeden meczyk rozegrałem S U osiemdziesiąt pięć B, czyli czwarty tier, który się łapie do tego. Taki normalny meczyk tym czwartym tierem. I jak widać, zdobyłem dwa tysiące trzysta expa razy dwa. I jak widzicie, operacja SuperPershing, etap jeden, zdobyte doświadczenie dwa tysiące trzysta na siedemdziesiąt pięć tysięcy. Więc liczy się, no, liczy. Oczywiście tutaj jeszcze można mm, pięciokrotnie za <laughs> pięćset, y, znaczy za sto meczy wygranych i będąc w pierwszej dziesiątce, przejdę do tej misji. Gdzie to jest? Spełnij wszystkie poniższe warunki w stu bitwach, czyli yy, znacie wśród pierwszych. Tu straszne błędy, tu razem wśród pierwszych napisane, tam na stronie piszą, że to się nie wlicza, a jak widać mi się wliczyło, nawet rozegram zaraz jeszcze inny meczyk i zobaczycie, że to się wlicza. Wlicza się i premium, i wlicza się y, gwiazdka z dnia. Y, dziesięciu graczy w tej drużynie y, według y, parametru zdobyte doświadczenie i wtedy y, uzyskujemy miejsce w garażu. Tylko tak szybko poinformuję, że to można wykonać pięciokrotnie na jedno konto. Tutaj gdzieś to. Pięć razy na jednym koncie. Czyli <laughs> jeżeli ktoś naprawdę ostro umie dużo grać, to jeszcze może sobie wbić, ale myślę, że tutaj niekoniecznie warto wbić się o, o te miejsca w garażu, bo przecież tutaj to miejsce garażu jest za sto golda, czyli nie tak dużo. No ale jeżeli ktoś w ogóle nie ma golda, no to faktycznie może <laughs> warto tak na, nawalać, nie? Okej, więc jesteśmy tu na tych misjach. Super, operacja SuperPershing. Momencik, bo coś mi się powaliło. Zsysyry. Gdzie to tutaj? No jakoś dziwnie to jest tutaj rozpisane, bo przed chwilą widziałem tu inne rzeczy, a w tej chwili Wymagania. O, dobra, przepraszam. <laughs> A więc tutaj w wymaganiach mamy pokazane wszystkie czołgi, którymi możemy rozgrywać tą misję. No w moim garażu, jak widać, jest tylko jeden Japończyk, ale ja go sobie teraz ekspię, więc myślę, że tam dwa trzy mecze dziennie taki tak nim będę rozgrywał, więc, więc nie będę w tej chwili Japończyka żadnego dokupywał. Na razie jeden mi wystarczy. Jak widać, z rosyjskich czołgów mam ich sześć, więc tutaj w ogóle przejadę, przejadę przez tydzień tą misję zrobię, grając na przykład jeden meczyk tymi super czołgami, bo w zasadzie każdy z tych czołgów to jest naprawdę pochłaniacz niezłego expa. Z Amerykanów widać mam pięć czołgów i to też każdy z nich, czy Hellcat, czy T czterdzieści dziewięć, T trzydzieści dwa, T dwadzieścia dziewięć, czy Chaffee, to są czołgi, które potrafią zdobyć bardzo dużo doświadczenia. Jeżeli chodzi o Brytyjczyki, mam tylko Matyldę. Jeżeli chodzi o mm, Niemcy, mam dwa czołgi, ale jak zacne czołgi, Tiger oraz Luchs oraz Francuz A M X pięćdziesiąt to też super czołg. Tak naprawdę mm, nie wiem, czy będę dokupywał, dokupywał jakieś czołgi do tej grupy, więc zerknijmy w badania. Oczywiście polecam kupować takie czołgi, którymi na pewno znajdziemy się w tej pierwszej dziesiątce, bo to jest, to jest ważne, bo z, wygramy mecz, będzie ta gwiazdka, a będziemy mieć jedenaste miejsce i niestety nie wejdziemy. Czyli Japończy-, z Japończyków mam tylko S T A jeden, nie będę teraz kupował typa sześćdziesiąt jeden, ponieważ przez ten miesiąc następny będę wykorzystywał S T A jeden do tej misji. Jeżeli chodzi o japońskie czołgi, tak naprawdę Chihe czy Keho, ja chyba Chihe widziałem na meczach, że robią dobre wyniczki. Oczywiście premium czołgi się nie wliczają. Hinu, myślę, że Hito mi się podobał, więc jeżeli bym miał kupować, chociaż na Hito już mam tutaj asa, możliwe, że zaopatrzyłbym się w jakąś czwóreczkę, być może Hite, ale jeszcze spokojnie nie myślę o tym. Ruskich mam sporo, amerykańskich mam bardzo dużo, tu mam Matyldę i Matylda oczywiście jest świetna, ale możliwe, że odkupię sobie na przykład Cromwellka, którym mi też bardzo fajnie się grało, chyba że kupię sobie jakiś czołg, którym w zasadzie nawet nie grałem, typu Alecto, który ma naprawdę świetne krycie i w ogóle jest chwalony przez wszystkich. Podobnie się gra jak na przykład Su osiemdziesiąt pięć B, którym gra mi się bardzo dobrze.
No, myślę, że co by tu jeszcze... No można by było. Myślę, że może pomyślę nad F V M trzysta cztery, szybkim, szybką artą z małym zasięgiem, ale naprawdę ze świetnym łukiem strzału. Myślę, że warto by było coś takiego sobie zakupić. Niemcy, no tu mam Luchsa oraz Tigera. Z czwartych tierów wiadomo, wielu, wielu lubi grać Hetzerem. I możliwe, że tego Hetzera sobie odkupię. Jak widać, grałem nim tak dawno temu, że nie mogłem sobie na nim asa pancernego zrobić. Hmm. Luchsa mam. Co tu jeszcze? No wiadomo, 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 V K trzy sześć zero jeden H by była świetna. No i, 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 no i wiadomo, Borsuczek, ale mm, dwa tysiące, dwa miliony czterysta też warto poczekać. Myślę, że dwa czołgi mi wystarczą. Być może będzie jakaś, jakiś, jakaś oferta specjalna z tańszymi cenami, wtedy mm, warto będzie zaopatrzyć się w ten czołg. I kwestia francuskich czołgów, tu mam tylko A M X-a pięćdziesiąt sto. I na razie mi to wystarczy, ale oczywiście jeżeli będzie już y, ciężko w zdobyciu tej misji, bo będę ją robił, już informuję na sto procent, to być może odkupię sobie na przykład L C A M X-a, którym widzę, mam już asa zrobionego, ale po prostu no jest to light tank o tak dobrym kryciu i ciekawej lufce, że myślę, że na pewno jest to, jest to fajnie, a exp na pewno zawsze będziesz w pierwszej dziesiątce, bo wystarczy go rzuca na wysokie tiery, że się przejedziesz, pierwszą, pierwsze kółeczko zrobisz, zaobserwujesz, trochę zbierzesz obrażeń po wyspotowaniu i już jesteś w topowie, w topowej ex, w dob-, już masz dobry exp, bo on bardzo dobrze expi, gdyż rzuca go na wysokie tiery. Dobra, no a jeżeli chodzi o Chińczyki, i tutaj nie mam ani jednego czołgu w tej chwili, jeżeli chodzi o te czołgi, i się zastanawiam, czy odkupić sobie sto dziesiąt, czy I S A dwa, czy też może typa pięćdziesiąt osiem. Typ trzydzieści cztery też był w miarę ciekawy, a ten M pięć A jeden S J nie. Ja myślę, że raczej będę tutaj zakupował albo I S dwa, albo sto dziesiąt. No, przypuszczalnie tego I S A dwa. Zobaczę sobie jeszcze tylko na moje, przepraszam, gdzie? Oho, jest. Myślałem, że mi się zawiesił. Gdzie tu jest moje te pojazdy?
Wybiorę sobie narodowości. Jeżeli chodzi o Chińczyki, gdzie są Chińczyki? Tutaj. No to na sto dziesięć rozegrałem sto trzydzieści jeden bitew. Miałem mm, sześćdziesiąt cztery procent zwycięstw. Średnie obrażenia tysiąc dziewięćset osiem i ponad tysiąc średni exp. Ale lepiej z expem mi szło na I S dwa, więc warto też patrzeć się w ten sposób. Jeżeli odkupujecie jakiś czołg, warto kupić taki, na którym lep-, lepiej ekspiliście. Prawie sześćdziesiąt procent zwycięstw mm, i średnie obrażenia porównywalne do sto dziesięć, czyli przypuszczalnie odkupię sobie I S A dwa. No to w zasadzie tyle. Myślę, że jeszcze raz pokazując Wam, że liczy się gwiazdka i liczy się, i liczy się prem-, premium konto. Zagram na przykład Hellcacikiem. Coś mi laguje. Dobra, mamy Hellcata. Lorneteczka. I spróbuję wygrać meczyk i spróbuję być w pierwszej dziesiątce i zobaczycie, że to wszystko się liczy. Rzuciło mnie na ósemki, ale rzuciło mnie, widzę, że raczej mam zdecydowanie lepsze te ósemki. Jest to Pluton, Wielce Szanowny, Ziemek Hel i Kucu z klanu R D. Przypuszczam, że, że dadzą radę Plutonowi z R O V M. Jest tylko jedna artyleria. Coś mi się... Co ja zrobiłem? Nie wiem, może jakiś program puściłem? Strasznie ład-, wolno mi się ładuje do gry i laguje mi w grze, więc po tym filmiku przypuszczalnie o, o, zrobię restart komputera. No, no, jakieś lagi mam, no teraz czterdzieści F P S-ów, oczywiście nagrywam, więc, y, też jest to spowodowane nagrywaniem. Dobra, więc ja zakręcam tam. Dobra, już się chyba uspokoiło, ale jakieś lagi miałem, yy, nie wiem czym spowodowane, bo nic nie przerabiam, nic nie wgrywam. I z trzy się schował. Dobra, w takim razie Idę zobaczyć tutaj, czy ktoś nie jedzie właśnie w stronę naszego kapa. Jadą. Kurde, zatrzymał się. Ten jest poza zasięgiem. No niestety za późno przybliżyłem i on już jest poza zasięgiem, ale mamy tutaj tank destroyera, który w zasadzie już nie żyje. Nawet tam nie podjeżdżam. Dobra, ale trzeba coś zrobić w tym meczu, żeby być w pierwszej dziesiątce. S T jeden. Podjadę trochę bliżej. Jak na razie zero obrażeń. Jak na razie w zasadzie w ogóle nic nie zrobiłem w tym meczu. Muszę coś zrobić, bo inaczej mój exp się nie zaliczy. Dobra, mamy tam I S A trzy. Nie, nie przebity I S trzy, więc nieładnie. O, o! Ale S T jeden już przebity. Nie zostałem wyświetlony, a jednak, jednak mnie próbował uderzyć. cztery jeden, a ja cały czas jestem w złej sytuacji, jeżeli chodzi o exp. No nieładnie. Bo tak naprawdę ważne jest, żeby nie tylko mecz wygrać, ale też żeby zdobyć exp w pierwszej, z pierwszej dziesiątki. A więc muszę... Hmm, dużo nie mogę, no jestem, jestem tierem szóstym na tiery ósme, więc muszę grać trochę bezpiecznie. O, S T A jeden już ucieka. Strzelę i widać, że go trafiłem, więc jadę teraz do przodu.
Tu był I S trzy. Jakieś mam dziwne lagi. Yy. O, tu mamy I S trzy. Tym razem go przebiłem. No niepotrzebnie mogłem mierzyć, mierzyć w I S A trzy. I S trzy się na mnie patrzył? O, lewcia chyba tak. O, już się nie patrzy. Ricochet. Cholewcia. Jest penetration, ale przeraża mnie to, że mogę nie być w pierwszej dziesiątce z expem. Już koniec? Oh my god, trzymajcie kciuki. Yy, strasznie słaby meczyk rozegrałem. Yy, przez rozstrojenie yy, z powodu yy, tych lagów. Jakieś mam dziwne lagi. No w każdym bądź razie yy, dostałem exp piąty na szczęście, yy, czyli yy, zdobyłem, jak widać, yy, tylko tysiąc czterysta sześćdziesiąt expa podwójnego, ale jak widać operacja SuperPershing etap pierwszy jest, jest zaliczone normalnie do tej misji, czyli mimo kiepskiego meczyku mam półtorej tysiąca w tej misji. No to yy, ja będę robił, oczywiście na Twitchu będę grał tymi czołgami, jeżeli ktoś będzie miał ochotę się o coś mnie spytać albo zobaczyć, jak gram, zapraszam na mojego Twitcha. Tam szczególnie tam po dwudziestej można widzieć, jak gram i, i tyle. No. Jak widzicie, na stronie internetowej piszę, że bonusy za pierwsze zwycięstwo dnia, konto premium i tak dalej nie będą uwzględniane. Aha, już wiem, o co chodzi. Wybaczcie w ogóle moją głupotę. Znaleźć się w pierwszej dziesiątce graczy w drużynie pod względem zdobytego doświadczenia. Jeżeli chodzi o to, nie będą uwzględniane premki podwójne, czyli tylko i wyłącznie ten exp pojedynczy, ale jestem, nie? Wybaczcie za moją głupotę. No i zapraszam oczywiście do gry z Super Pershingiem.
bo ten czołg jest ciekawy. Oczywiście siedem tysięcy dwieście golda, on to, to jest najtańsza ósemka do kupienia, więc ci, którzy mają to w garażu, otrzymają siedem tysięcy dwieście golda oraz miejsce w garażu, a przy okazji pobawią się fajnymi czołgami. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych filmików.